Światowy Dzień Ubogich Kościół katolicki obchodził w tym roku po raz siódmy. Tegoroczne uroczystości przypadły na dziewiętnastego listopada. Świętowano też we wspólnocie Betlejem. Jak mają to w zwyczaju, wszystko nabrało tam innego wymiaru. Było barwnie, ciekawie i pomysłowo. Świętowano całe trzy dni. Z pewnością nigdzie tak okazale Dnia Ubogich nie obchodzono. O tym nietuzinkowym celebrowaniu mówi ksiądz Mirosław Tosza.
Pierwszy dzień to był piątek i w piątek mieliśmy przed południem tutaj światło czułe warsztaty z duszą, właściwie z Pawłem Duszą, to jest szef Teatru Szena, w Sosnowcu fotograf, nasz przyjaciel, który przeprowadził tutaj dla naszych mieszkańców takie warsztaty fotograficzne, wykonałem piękne portrety i też metodą cyanotypii, czy cyanotypii, cyanotypii, takie dość skomplikowane słowo, próbowaliśmy nanosić fotografię na, na drewno. To był, to był pierwszy dzień. Po południu było bardzo ważne wydarzenie, bo mieliśmy gości, Teatr Exit z Krakowa. Najpierw oglądaliśmy w Młodzieżowym Domu Kultury film Tobiasz, to jest właśnie ten film, który, który jest no, filmową adaptacją Księgi Tobiasza. Niezwykłe o tyle, że wystawiają go i aktorami są w tym filmie osoby niepełnosprawne, a po filmie było spotkanie z Maćkiem Sikorskim, szefem i założycielem Teatru Exit, z aktorami, możliwość stawiania pytań. W sobotę przed południem mieliśmy tutaj warsztaty. Były dwa rodzaje warsztatów. Pierwszy to, to był warsztat o pizzy. Najpierw sobie obejrzeliśmy krótki film, jak to się stało, że pizza zrobiła taką zawrotną karierę od jedzenia biedaków do, no, do jednego z najbardziej popularnych dań. I później tę pizzę wykonywaliśmy, dostaliśmy w prezencie trzydzieści kulek takich profesjonalnych spodów do pizzy i dobry do tego sos. I później już rodziny, które tu przyszły, nasi mieszkańcy, dzieci przygotowały tę pizzę, którą ze smakiem zjedliśmy my, inni uczestnicy warsztatów. Natomiast drugi warsztat to był warsztat Kolorowy Świat Hundertwassera. I najpierw też zapoznaliśmy się z takimi podstawowymi cechami stylu Hundertwassera. I później staraliśmy się to wyrazić w formie cukierniczej, czyli pod okiem też zawodowego cukiernika był wykonywany piękny, kolorowy tort, który zjedliśmy w dniu Światowy Dzień Ubogich po mszy świętej razem z gośćmi. Natomiast były też wykonane takie kolorowe ciastka, które były w kształcie domu i one były przez dzieci, rodziców i też osoby ubogie ozdabiane jako prezent dla uczestników niedzielnego obiadu. I to była sobota i wieczorem w sobotę mieliśmy tutaj wieczór modlitewny ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus, o której też papież Franciszek wspomina w dziesiątym rozdziale swojego orędzia.
W dziesiątym punkcie. I niedziela, czyli te, te, ten centralny dzień, była uroczysta msza święta o jedenastej. Po mszy świętej przyjechał do nas arcybiskup Galbas, który tu się podzielił z nami takimi przemyśleniami, przemyśleniami dotyczącymi Światowego Dnia Ubogich. I później taka pięćdziesięcioosobowa grupa, czyli mieszkańcy Betlejem, osoby bezdomne i ubogie zaproszone na, na to wydarzenie i jeszcze nasi goście z wolontariuszami też poszliśmy zjeść uroczysty obiad. I chciałem nadmienić, też tutaj podziękować, bo ten obiad to już jest kolejny raz, kiedy no w taki sposób to organizujemy. Ten obiad został przygotowany przez bardzo wiele rodzin z naszego miasta i nie tylko, naszych przyjaciół, znajomych, którzy przygotowywali różne potrawy i przywozili nam właśnie w niedzielę i to, co się znalazło na, na stole, było przygotowane przez bardzo wiele rodzin, więc to był też taki konkretny wkład w Światowy Dzień Ubogich i konkretne dzielenie się tym, tym, co sami przygotowują we własnym domu.